Tygrys I i Tygrys II, najbardziej znane czołgi ciężkie III Rzeszy, ale nie były jedyne. To czołgi Neubaufahrzeug. W 1933 roku na zlecenie Reichswehry, czyli poprzedniczki Wehrmachtu, zdecydowano o ich budowie. Powstało 5 prototypów. Ważące 23 tony wozy były wyposażone w 3 wieże. Główna była uzbrojona w dwa działa. Jedno kalibru 75 milimetrów miało służyć do niszczenia umocnień, drugie to armata przeciwpancerna kalibru 37 milimetrów. Obok dział zamontowano karabin maszynowy. Pozostałe wieże, niemal takie same jak w Panzer I, wyposażono w kaemy. Wóz nigdy nie wyszedł poza fazę prototypu. Najpewniej dlatego, że Niemcy uznali czołgi wielowieżowe za ślepą uliczkę w rozwoju broni pancernej. Nie przeszkodziło im to jednak w wykorzystaniu powstałych pojazdów do ataku na Norwegię w 1940 roku. W walkach wzięły udział 3 czołgi, jeden został zniszczony.